Ślisko. Chcę, byś miała ślisko. Kutas mój pachnący niczym kwiat.
Piękne rozpoczęcie nagrania. <laughs>
<laughs> To powiem więcej nawet. To one w sromie twoim. <laughs>
Trzeba, trzeba wyczaić, gdzie oni pójdą. Kurwa, macie plecy tak.
Witaj, witaj w gejowskim świecie.
<laughs>
Tylko na dupie.
mm, żaba jest na prawo. Nie idzie pizda. Pizda przede mną. Zamrożona? Pod spodem. Żabę mam? Oj, niedobrze. Spierdalaj z tą szarżą, głupia. No kurwa! Ten blok to jest dla jaj, rozumiem. Tak wypierdalaj, kurwa, frajerze. Rozpierdolę, dawaj, dawaj, dawaj.
Chyba wpadła.
Dobra, żab, dobrze jest. Jest. No i spierdalaj, kurwa, tym ryjową. I co zrobić teraz? Ojejku. Ojej. Ten większy spoceń został.
O kurwa, nie trafiłem. Ja pójdę na zewnątrz trochę dalej, bo chcę mieć przestrzeń.
Możesz, ja se stanę tu i mam w dupie.
No i za tam, jeden na jeden. Który w ogóle level spadł? A, ten niższy niby.
Ta, właśnie tego trzeba być trochę, no.
No i co? No I'm still standing, kurwa, nie? Gdzie ona w ogóle jest tam gdzieś?
Nade mną cały czas, ja stoję w rogu, żeby się nic nie odjebało. To jest najbezpieczniejsza pozycja na tej mapie na chwilę. Znaczy, no, no w sumie ta na chwilę. Dostaniesz pusza, to i tak poleci gdzieś pizdu, kurwa. Podejdź trochę ten, w miarę blisko i walnij tą dwójkę. Żebym wiedział, gdzie ona jest. A tam, okej, czekaj.
Że ambitną myśl próbujesz.
Tak. No kurwa, nie pykło. Zamrożona, wal, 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 wal. Kurwa, Mighty X. Dobra, jest git. Prawie, prawie się zjebałem tym dashem, widzisz?
Ja pierdolę.
<laughs> S. Mhm. Bierzesz mola? Czekaj, może, może tak to zrób, nie wiem.
Eee, jak mam go zrzucać nim, a no mogę spróbować, no.
Ale nie wiesz, może mocnego pusza, nie? Bo to tam wiesz. Wiesz, nie kurwa odpychaj z powrotem na platformę i chuj. <sighs>
Oh.
Ta analki niż żaboid, ja pierdolę. Ale prawie pyknął ten manewr, tylko oczywiście oni lecą kurwa nie tam, gdzie trzeba, nie? Na tą lewą może chodź tu, nie? Spróbujemy tu ich wyjebać. Gdzieś w tych kurwa okolicach. Ja to muszę uważać, blok zero kurwa na nie zaraz będzie.
Hm. Anakinku, co jest? Czemu się chowasz? Wal! Kurwa.
Nie mogę, bo... W sensie jest idiotą.
Jest. No, chodź. I z powrotem do kopuły obejdziemy sobie kolegę naszego fajnego. No i chuj. Który spadł teraz? O, nadal gorszy, tak?
Tak. Oni są w ciężkim szoku.
<laughs> Ty. O, kole, aż mi grę kurwa ten zajebało klatki.
No to.
Tylko wiesz, <laughs> w jedną stronę, nie? Bo szarże mola to wiesz jak działają.
Właśnie, jak podczas szarży skręcę widok, a to po prostu,
Kurwa, nie, uważaj, bo naprawdę mnie chuj strzeli, kurwa.
to po prostu ląduje na boku. No. A jak zrobię jeszcze szarżę do tyłu, a to ląduje z blokiem do tyłu, ale ja jestem do przodu. Okej, jeszcze raz.
Żaba idzie. Do góry. To elo.
Aha, okej.
Hm. Generalnie to...
No srogi gameplay. Patrz na mnie.
Hm. Uważaj, że jeszcze gra się fantastycznie zbaguje i wypadniesz jakimś magicznym kurwa sposobem.
Dobra. No kurna, skoczył.
Ja pierdolę, no.
Jup, to jebana gra.
Idzie. No, no, no.
Nie zesraj się, kurwa. Mhm.
Tak, już idę za tobą. Się lepiej tam, wiesz, <laughs> Masz już pusza?
A.
Próbuj go jak... Aha, nic się nie stało, kurwa, no. Siema, nara. A, nic, nic, kurwa, nic, kurwa.
Ja pierdolę po prostu. Spadł, czy... Gdzie on jest? Na pniu?
Nie mam pojęcia.
Chyba gdzieś pod nami.
Tak.
Jebany fart.
No kurwa, za fart.
A tu jest! Kurwa, ja go nie widziałem.
No. Nie, nie, był na pniu, tylko podskoczył i skoczył.
A, okej.
No ja pierdolę, to fart jebany, no.
Uważaj. Nie? Żyjesz?
A?
Uważaj na hapeczki.
Co nam może, co nam może zrobić?
Nic. W zasadzie to nic. Tylko uważaj, bo tak wiesz, kurwa, kąty łapie na tego pusza śmietnik jebany.
No. Kurwa. Aj, nie wiesz.
Prawie? Nie? Dobra, chuj, jebany. W sumie, kurwa, nic nie musimy już robić, więc chuj. O, wow, popchnął.
No.
O.
Zjeb się sam, zjeb się sam, zjeb się sam. Aha.
Kurwa mać. No nie! Dobra, chuj, trzy sekundy. To akurat zbagowane miejsce, nie?
Żyję, mogę.
A, wyszedłeś, okej. No i chuj. No to well.
A jeszcze wuder jest.
Wuder czy Luku? Kogo?
A, no to nie duku. <laughs> Ja myślałem, że nie ma wudera już.
Specjalnie chcę, żebym kurwicy dostał z tym duszeniem. O, nie działa. Ja pierdolę po prostu. Mm. Się, się już kurwa dosyć grać nim nie chcę, jak zdolność, która ci potrafi uratować dupę, nie działa, kurwa. Jeszcze się długo odnawia, no.
Jesteś bez wartości.
Te incognito, incognito mode, ty. Jakie, czekaj. Prawie Obi-Wan idzie. No kurwa, jak niby? Ja pierdolę! Dobra, Luka trzeba jakoś tam jebać, nie? Albo Obi-Wana? Nie wiem. To będzie łatwiejsze. No to S. No i chuj, stój. Chodź, chodź tu wróg, wyjebane.
Nie ukryjecie się.
Hm.
Aha.
Pusz i chuj. A który został?
O, o nie, no okej.
O, a ten lepszy znowu. No to nie jest taki lepszy.
O, kurwa, dobre to było. Nie, on tak patrzy, że nam wjeba się za plecy i pusza walnąć, mi się wydaje. Leży. Dobra, jak już użył, to sobie wyłączę blok. <clears throat>
Nie rządzi tobą ciemna strona. Mój mistrz włada mną i ciemną stroną.
No kurwa, postać i stanie do niego plecami, bo ja pierdolę po prostu.
Mhm.
No, <laughs> czemu on spami tymi zdolnościami, kurwa, aż tak? Ja pierdolę.
Nic nie umie innego.
Ach, kurwa. Ja go sieknął ten miecz.
Siema Łukasz, co tam robisz?
<laughs> Skurwysyństwo.
Nie sądzę.
Kurwa, no nie się mogę.
Jest!
Aha!
Rzut sukcesem. W końcu uderzenie plecy w końcu zadziałało, niemożliwe, tak? O.
Co za pizdy.
No to pseudo z pocuszki były jakieś z levelami, nie wiem, kurwa, z kołopa czy czegoś.
Dupy chyba.
No. <laughs> Dosłownie, kurwa, jakie gówno.